Cześć, cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na kolejnej premierce. Słuchajcie, zaraz święta, zaraz święta, Wielki Czwartek, ale mamy premierkę. Właściwie to jest takie typowe wznowienie, chyba nawet kolorystyka się nie zmieniła, ale jak co, to śmiało poprawcie mnie w komentarzach. No tak czy owak, no my to oczywiście nazywamy premierką, bo zawsze tak już mówimy, że te czwartkowe to premierki, chociaż wiadomo, że czasem jest to po prostu wznowienie. Wznowienie Zodiak. Zdrapeczka za dziesięć złotych, główna wygrana czterysta siedemdziesiąt tysięcy. Mamy dwie zdrapeczki, dwadzieścia cztery i dwadzieścia pięć, czyli sama końcówka paczki. Po prostu podane przez panią z kolektury, słuchajcie, żadna tam sugestia, żadna tam jaki jest y, mój numer, <laughs> mój znak zodiaku, nic, zupełnie po prostu szał, po prostu szał. No i co? No i sprawdźmy, sprawdźmy, co nam tutaj wyjdzie. No, mimo iż to jest wznowienie, ale tak pokrótce tutaj sobie przypomnimy, przypomniemy, co tutaj się dzieje. Mamy taki standard, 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 słuchajcie, lotto, czyli mamy symbole, będzie tu pełno symboli i wygrane będą przypisane do tych. No i jeżeli w tych symbolach będzie właśnie gwiazdka albo księżyc, a dosłownie to półksiężyc, no to mamy wygraną. Jeżeli gwiazdka, to po prostu wygrywamy przypisaną kwotę. Jeżeli półksiężyc, to tą kwotę będziemy mogli pomnożyć. Żadnego bonusa nie ma, nic takiego. Ale sprawdźmy sobie jeszcze tabelę wygranych. Słuchajcie, tabelę wygranych. dziewięć stopni wygranych, dyszka, czyli zwrocik standardowy, yy, potem dwadzieścia złotych, trzydzieści, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, sto siedemdziesiąt, czterysta siedemdziesiąt, cztery tysiące siedemset i czterysta siedemdziesiąt tysięcy. Więc według mnie nic tutaj się nie zmieniło. Jest jak jest. Drapiemy, słuchajcie, bierzemy się za drapanie. Dzisiaj dwie zdrapeczki po dychę, więc wkład dwadzieścia złotych, a ile wyjdzie, to za chwilę się okaże. Chociaż zanim jeszcze tylko zaczniemy, to ja serdecznie wszystkich, słuchajcie, zachęcam do zostawienia subskrypcji na kanale. Dam na dole przycisk subskrypcji, koniecznie z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych, kolejnych premierek, kolejnych zdrapek, kolejnych odcinków, gier komputerowych, jeszcze jakichś może innych filmików na kanale, jeżeli się takie pojawią. No myślę, że po prostu warto. Będzie mi też bardzo miło, jeżeli zostawisz łapeczkę w górę i jakiś komentarz pod filmem. A teraz już naprawdę bierzemy się za drapanie.
Bardzo przyjemna warstwa ścieralna. Bardzo fajnie się tu drapie, przynajmniej mi. Jedziemy. Miś. Czyli nie ma. Konik. Planeta. Słońce. No, słońce, no to może księżyc będzie. Może, może. Jest flaming. Statek, słuchajcie, taki statek kosmiczny, rakieta można by powiedzieć. Lira. Delfin. Kotwica. Jest parasol. O, już jesteśmy gdzieś w połowie zdrapeczki. Niestety na razie żadnej wygranej nie ma, ale mam nadzieję, że za chwilkę się to zmieni. Jedźmy dalej. Syrena. Ziemia. Krab. Żółw. Sputnik. Kompas. Naczynie. Portyk. Oj, ostatnie, ostatnie dwa symbole, słuchajcie. Przedostatni symbol to teleskop, a ostatnie, no rzadko, rzadko się zdarza, że w ostatnim jest wygrana, ale zdarza się. Już kilka razy mamy udo-, udokumentowane, słuchajcie, na filmikach, że w ostatniej, w ostatniej szansie dali nam wygraną. Sprawdźmy, czy tak będzie i tym razem. Niestety, słuchajcie, jest U F O. Niestety zdrapeczka z numerem dwadzieścia cztery jest zdrapką pustą, zdrapką przegraną, ale upewnijmy się jeszcze, chociaż myślę, że ciężko byłoby tutaj się pomylić. W ogóle myślę, że sobie zdrapiemy ją całą, taką pierwszą, no pierwszą, nie pierwszą wznowienia, ale pierwszą z tego wydania, więc sobie zobaczymy cała, co oni nam tutaj dali. No i oczywiście też te kontrolne. Kontrolne już widzimy. No właśnie, no tutaj. Patrzcie tu, jak trzy pod rząd główne wygrane. Oho, ho. Niestety żadna nie wpadła tutaj do na mojej kieszeni. Albo kontrolne mamy O, S i G, czyli pusto, czyli niestety pusto. Gdzieś tu, o właśnie, tutaj jest ten kod kreskowy. On byłby nam przydatny, tak gdybyśmy wygrali. No niestety w tym wypadku, przy tej zdrapeczce, on jest nam zupełnie zbędny, więc odkładamy teraz tą różową zdrapeczkę i bierzemy tą żółtą, chyba to jest żółty kolor, chociaż pewno ma jakąś dokładną nazwę ten kolor, ale ja się na kolorach nie znam, więc po prostu przejdę do drapania.
Przypominam tylko, że gwiazda i księżyc. Tego szukamy. Portyk, kompas, flaming, syrena, chmura, planeta. No, słuchajcie, zacząłem się obawiać, żeby nie było jednego wielkiego pustaka dzisiaj. No dobra, jedźmy dalej. Jest słońce, jest żółw, jest parasol, bardzo podobnie jak tam, no ale nie do końca, nie identycznie, więc liczę, że coś tu jeszcze będzie. Jednorożec, jest i ziemia, jest i delfin, słuchajcie, lira, U F O. No wtedy skończyliśmy na U F O, no to może <laughs> tu jakby będzie ciąg dalszy i w końcu będzie ta gwiazdka albo księżyc. Jest teleskop, jest kotwica, cztery ostatnie, jest sputnik, jest statek, przedostatni symbol, to miś, misiem zaczynaliśmy tamtą zdrapkę, ostatni symbol, no zaciśnijmy kciuki, zobaczymy, może akurat się uda. Niestety, słuchajcie, jest krab, niestety. Sprawdzamy kontrolne, myślę, że będą w podobnym miejscu co ostatnio. I dokładnie M, G i H. No to co? No to czas na króciutkie, słuchajcie, króciutkie podsumowanie. No niestety, niestety, słuchajcie, dzisiaj dwie zdrapeczki z Zodiak, wydane dwadzieścia złotych i na dwadzieścia złotych wkładu, no niestety mamy zero. Numerki dwadzieścia cztery i dwadzieścia pięć okazały się zdrapkami pustymi, ale to nic, ja się nie przejmuję, słuchajcie, zaraz święta, tak, zjemy sobie dobrze, no ale my jeszcze myślę, że przed świętami się spotkamy, tak planuję przynajmniej, więc jeszcze sobie będziemy życzyć, słuchajcie, na święta. A więc na święta jeszcze nie życzę, ale życzę wam samych wielkich wygranych, żadnych pustaków, żadnych takich pustaków, słuchajcie. Samych, chciałoby się powiedzieć, zwrocików lub więcej, ale nie, samych więcej niż zwrotów. Naprawdę ze szczerego serca wam tego życzę. Będzie mi też bardzo miło, jeżeli trochę na pocieszenie, tak, no bo faktycznie tutaj nas zdrapki nie rozpieściły, ale będzie mi miło, jeżeli zostawicie łapeczki w górę, naprawdę fajnie, jeżeli tych łapeczek byłoby dużo, dużo byłoby komentarzy. No i też jakby jakieś nowe subskrypcje doszły do kanału, bo ja gdzieś w statystykach YouTube'a widzę, że fajnie, że mnie oglądacie, jesteście ze mną, ale faktycznie nie dusicie tego przycisku subskrypcji, a w sumie czemu by nie, a mi to sprawi naprawdę dużą frajdę. Dłużej was już dzisiaj zatrzymywać nie będę. Jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie. No i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!